No znowu spotkałem sarenki przy ścieżce rowerowej. Uciekają one. Matka ucieka, małe się nie boją. Się pasą dalej. Spokojnie. No i mądre dzieci, że nic nie robię. Ładnie się pasą. A tym razem jestem tak gdzieś pięćdziesiąt metrów od nich. Ciekawe, czy przejdę na drugą stronę. Wszystko możliwe. A matka się schowała za krzakami. Ciekawe, czy wyjdzie. Jeden mały. Idzie w stronę ści-, o, ta cipa idzie tam, ja pierdolę. Koniec. Kropka, ucieknął. Nie widzi? Czy jak? Koniec nagrywania. Wyjdzie babka. I już wystraszyła mi sarenki. <laughs> Pierdolę.